Hej, siemano ludzie, Sebik z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ze mną Kubuś. Cześć, Kubusiu. Hehe. Kubuś, się zawstydziłeś, co? Dzisiaj zrobimy sobie pojedynek i będziemy otwierać saszetki premium. Premium z Road to FIFA World Cup Qatar dwa tysiące dwadzieścia dwa i będziemy szukać Polaków. Zobaczymy, kto będzie miał więcej Polaków, czyli piłkarzy z reprezentacji Polski.
Tak.
Tak, a pomachasz ładnie, Kubusiu, tam do kamerki? Tak, pomachamy i lecimy, lecimy. Mam tutaj jeszcze, zostały mi jeszcze cztery saszetki właśnie z tej kolekcji. Zaraz Kubuś wybierze swoje. Zobaczymy, czy Kubuś uda Ci się otworzyć, bo Kuba już dużo rzeczy sam robi. Więc sam.
Sam.
Mam tutaj cztery. Kubuś, które chcesz saszetki? Wybierz sobie dwie.
D.
Tą, a jeszcze jedną sobie jakąś weź. A i tą. No dobra. <laughs> Dasz radę sam otworzyć? Patrz, tata ci pokaże. O, Kuba już sam próbuje sobie. Tak? Zobaczymy, kto ma więcej Polaków z reprezentacji Polski.
Sam.
A, nie da się. Dobra, no to tata ci otworzy. To są twoje. Zobaczymy zaraz, czy Kubuś trafi jakiegoś Polaka. A o co gramy? <laughs> Co byś chciał?
This.
<clears throat> Wow, ale piękną limitkę trafiłeś. Kuba trafił Neymara. Nagrywam z trochę innej perspektywy. Dobra, Kubuś, tu będzie twój Neymar.
To.
Tak, położymy. No czekaj, zaraz ci tata to otworzy. Nie wiem, o, gdzieś tu go sobie damy. I zobaczymy, czy jakiś Polak ci się jeszcze tutaj trafił. Tu mamy kolejnego piłkarza. Oj, aż cię, Kubusiu, zasłoniłem, tylko muszę pilnować, żeby Kuba mi tutaj kart yy, nie poniszczył. Na razie lecimy z kartami specjalnymi i na razie żadnego Polaka, Kubusiu, ja tutaj nie widzę.
To.
No już ci otwieram, już ci otwieram. Tu mamy kolejną. I tutaj też. A ty też pokazujesz, tak? No to musisz... No tylko czekaj, nie gnieć, tak? Bo żebyś mi nie pogniótł kart. Kubuś lubi. Lubisz piłkę nożną, Kuba? Lubisz grać w piłkę?
Tak.
No, może jakiś piłkarz nowy nam rośnie.
Tak.
Tak? A, no niestety w pierwszej saszetce, Kubusiu, nie miałeś nikogo z reprezentacji Polski.
Tak.
Nie wiem, gdzie ja mam to kłaść. Dobra, tutaj. Eee, to teraz ja sobie. A, ty chcesz. No to dobra, to otworzymy drugą saszetkę Kubusia. Ej, co tam się dzieje z tym naszym fokusem? Dobra, słuchajcie, musiałem zrobić małe cięcie, bo nam Zoom coś nie chciał współpracować. Nie, Kuba? Dobra, zobaczymy. Może w drugiej saszetce uda ci się trafić jakiegoś Polaka. Ja tu już widzę, że kto to będzie? Argen- Argentyna. Powiesz Argentyna? No, <laughs> Kubuś... O, już widzę, Kubuś, co ty tutaj masz. Trafiłeś, Kuba, pierwszego Polaka. Jóźwiak. Pierwszy Polak u Kubusia w saszetce. A ty chyba śpiący troszkę jesteś, co, Kubusiu?
To.
Śpiący. O, gdzieś tu położymy. Mamy pierwszego Polaka, tu Emre Can, reprezentacja Niemiec. No tam już nic nie ma, Kubusiu.
Mama.
No nie ma, nie ma. Tata już wszystko na TikToku. Zapraszam na mojego TikToka, bo tam codziennie wrzucam filmy. Mamy tutaj Lukaku. Lukaku, tutaj mamy Insignię. <laughs> Kuba już szaleje. Przyklejasz ten, plastelinkę, tak? Tutaj mamy zawodnika z Argentyny.
Tika.
Tak, zaraz zrobimy ci ludzika z tej plastelinki. Tu, tutaj mamy zawodnika z Portugalii.
Tika. Tika.
Ludzika, Kubuś, powiedz ludzik.
Tisi.
Nie tysik, tylko <laughs> ludzik.
Tisi.
Eee, Kubuś, o patrz, znowu trafiłeś Neymara. Drugi Neymar u Kubusia już w saszetce, ale trafił Kuba jednego Polaka. Eee, Jóźwiaka, aż mi się zrymowało.
Kapaka.
Powiedz Jóźwiaka. Teraz otwieram ja i zobaczymy, czy mi się uda trafić jakiegoś Polaka rodaka. Na razie widzę, że na dzień dobry tutaj mamy Holendra.
Kadynka.
Mamy Holendra. Kubuś za parę dni będzie miał dwa latka. Tutaj, no, będzie miał dwa latka, tak, Kubuś?
Kaka. Tak.
A co byś chciał dostać na urodziny?
Ta.
No, no ja wiem, że tak, ale co byś chciał dostać?
Jajo.
Jajo! <laughs> Kinder niespodziankę, tak?
Ta.
I coś jeszcze byś chciał?
Isha. Nie, Taśka.
Misia, tak? A lizaczka. No, to tak mało wybredny jesteś, powiem ci, ja bym wolał... Ło, patrz, tutaj Kuba jest Messi. A ostatnio powiedziałeś, powiedz Messi.
Tasi.
Messi. Po, powiedz Messi. Ale nie, nie przyklejaj mu y, plastelinki. Tu mamy piękną kartę Power Trio. No czekaj, Kubusiu, zaraz ci tata zrobi ludzika. Tu mamy kolejną kartę specjalną.
I.
Tutaj kolejny mamy zawodnika z Holandii.
I kapi, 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 kapi.
I ciekawe, jaka będzie limitka. Wow! Co za piękny strzał! Cristiano Ronaldo. Zobacz, tutaj mamy Ronaldo, Kubuś. <laughs> Co tak zgrzytasz ząbkami, co?
Ta.
Dobra, zobaczmy, co będzie w drugiej saszetce. U mnie na razie Polaka nie trafiłem. No, jak Kubuś wygrasz, to co byś chciał, żeby ci tata kupił?
I Taśka.
A lizaczka, no dobra. Jak wygrasz, to tata ci kupi lizaczka. No ale jeszcze tata tutaj, jeszcze o, Kantę.
Taśka.
Ostatnio miałem wyzwanie na TikToku, żeby trafić Kantę, także zapraszam na mojego TikToka. Sebek dziewiętnaście osiemset jeden, pisane przez K, nie przez Q. Czekaj, Kubusiu, bo ty mi już tu włazisz, gościu, na stół. <laughs> Zakryjemy ci twarz.
Tu, tu.
Cenzurkę ci tata zrobi. Czekaj, bo ty mi zaraz tego Neymara całego obkleisz tą plasteliną.
B.
I nic z niego nie zostanie. Położymy te karty tutaj.
Będzie. Tu, tutaj.
Twój, twój Jóźwiak tutaj. Wszędzie ta plastelina twoja już, gościu, jest. O, o, tutaj mamy Kimisia. A ty masz plastelinkę, tak? <laughs> Poulsen. Czekaj, Kuba, nie naklejaj na niego. To jest Polak rodak, nie możesz go obkleić. Power Trio, kolejne Power Trio. O, może tutaj będziemy pokazywać. Co ty tak się cieszysz, co? A bo ty lubisz, jak się widzisz w kamerze. Kuba lubi, jak mu się zdjęcia robi. Nie wiem, będziesz modelem?
Tak.
A tu mamy Griezmanna, patrz. Powiedz Griezmann. Jeszcze za mały jesteś. Jest Griezmann i ciekawe, kto będzie na limicie. Jest to napastnik. Czy będzie to Cristiano Ronaldo? No nie. To nie jest Cristiano Ronaldo. Proszę bardzo, to jest moja druga limitka, więc ja trafiłem dwie różne limitki. Między innymi był Cristiano Ronaldo, gdzieś ty mi się gościu tam schował. A Kuba trafił dwa razy Neymara, więc fajnie. Za jednego mogę się wymienić, jeżeli ktoś jest zainteresowany. No i Kuba, wygrałeś. Gdzie ty idziesz? Wygrałeś, bo Kuba trafił e, Jóźwiaka, jednego Polaka. E, chodź, pożegnamy się, Kubuś, co? Gdzie ty jesteś, synek? Chodź, pożegnamy się ładnie, co? Zrobimy zaraz pożegnanie. Kuba mi się tu schował. Hej, halo, Kubusiu, trzeba się pożegnać. Zrób ładnie papa. Aha, chowasz się? <laughs> No pożegnaj się ładnie. Gdzie ty jesteś? A kuku, no zrób ładnie papa, papa. Żegnamy się i widzimy się w kolejnych odcinkach. Ostatnio mało nagrywam, ale jestem często na TikToku, także zapraszam. Nie, Kuba? Idziemy coś zjeść? A kuku. <laughs> Idziemy jeść? A, dobra, Kuba się tutaj chce schować. Także słuchajcie, takie karty pokażę wam jeszcze z tej perspektywy. Mówię, za Neymara mogę się wymienić, bo to jest moja powtórka i ten chyba też jest moją powtórką. Cristiano Ronaldo oczywiście nie. No i tutaj jedyny Polak, który wpadł w tym unboxingu. No i cały boksik już jest otwarty z saszetkami premium, ale mam jeszcze dużo innych rzeczy, także zapraszam na kolejne odcinki i niedługo odcinek z szybki strzał, bo widziałem, że chcecie, żebym to dalej nagrywał. O, Kuba właśnie sam już wchodzi sobie na krzesełka. Nie, Kuba? Patrz, jakie piękne karty. Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. A Kuba tutaj widzę lepi ludzika, tak? Na razie przyklejasz mu plastelinkę na, na samochodzik. <laughs> Dobra, do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!